Witam wszystkich w tutorialu jQuery, część druga. Co dzisiaj będziemy robić? Powiemy sobie o eventsach, o zdarzeniach, czyli mechanizm wyłapywania takich zdarzeń, na przykład jeśli użytkownik kliknie, użytkownik wjedzie na pole input, odjedzie z tego pola, wpisze coś, zmieni, wyśle formularz, to wszystko możemy wyłapać. Podobnie w JavaScript te same zdarzenia można sobie operować w jQuery. Zrobimy sobie kilka zdarzeń na myszce, na klawiaturze i w polach inputs w formularzu. Zrobimy sobie również zdarzenie scroll, czyli przewijania strony. Wchodzimy do naszego pliczku. Ja przygotowałem dla potrzeb naszego materiału formularz z dwoma inputami, z trzema inputami, bo tu jeszcze mamy submit. Zrobiłem przycisk testowy i dwa akapity informacyjne. Przechodzimy sobie do naszego document ready i wyłapmy sobie pierwsze zdarzenie, zdarzenie click. Jak to się robi? W bardzo prosty sposób. Wyłapujemy przycisk kliknięty. Chodzi nam o button. Mamy tylko jeden, więc to się uruchomi. I tu są dwie możliwości. Albo wpisujemy click function i na przykład zmienimy sobie tekst akapitu p.akapit1 na HTML kliknięto. Zobaczmy, jak to wygląda na stronie. Chodzi nam o ten przycisk, po przycisku, po naciśnięciu, po kliknięciu uruchomi nam się zdarzenie. Patrzymy, kliknięto, tak, wyłapał. Drugim sposobem jest użycie kropki on, natomiast w nawiasie zdefiniowanie funkcji click. To też będzie działać w takiej konstrukcji. Zobaczmy, tak działa. Następną ciekawą opcją jest opcja wykonywania na jednym elemencie wielu zdarzeń, czyli zbiorcze tak zwane zdarzenia. I tutaj sobie to zrobimy. Konstrukcja wygląda następująco. Jest słówko on, jest nazwa zdarzenia, w tym przypadku click, dwukropek, function. Mamy blok funkcji.
Tak. Tutaj jeszcze za on trzeba otworzyć dodatkową klamrę. Zrobimy zbiorczą. I tu możemy sobie definiować następne zdarzenie. Tutaj dla odróżnienia zrobimy sobie mouse downa. Zdarzenie puszczenia przycisku myszki. Function. I będzie to teraz puściłem przycisk. Teraz puściłem przycisk. Zobaczmy, jak działają te zdarzenia. Widzimy, że mamy jakiś błąd. Brakuje nam tu przecinka. I tutaj widzimy, że mamy właśnie akapit 1, kliknięto, akapit 1, teraz puściłem przycisk. I zobaczymy sobie na stronie, jak to działa. 5. No i mam. Dobra, przycisk. Klikam. Kliknięto. Natomiast wcześniej widzieliśmy, o, widzę, ja teraz nacisnąłem przycisk, czyli ten mouse down to jest przyciśnięcie przycisku. Natomiast nie teraz puściłem przycisk, tylko teraz trzymam na przycisku. Trzymam na przycisku. Natomiast jest zdarzenie mouse up, to wtedy jest puszczanie przycisku. Widzimy, czym się różnią te zdarzenia. Jeśli chodzi o myszkę, są jeszcze double click, wszystko działa podobnie, double click, DBL click. Wtedy po prostu reaguje na podwójne kliknięcie. Mouse up reaguje wtedy na puszczenie przycisku, mouse down to jest trzymanie przycisku. Mamy jeszcze takie zdarzenia jak mouse enter, czyli to jest zdarzenie, które może ja je tutaj wszystkie wypiszę. Natomiast nie będziemy robić wszystkich, bo ja to zrobiłem w kursie JavaScript. Tam można sobie zobaczyć eventy mouse enter, czyli najechanie na dany element, mouse myszką, kursorem, mouse leave, To jest opuszczanie danego elementu, czyli odjechanie tak zwane. Mouse down, mouse up, click i mamy jeszcze zdarzenie double click. I to są te zdarzenia myszkowe. Jeśli chodzi o następne zdarzenia, które teraz zrobimy, to zrobimy sobie na zdarzenia, na przykład jeśli chodzi o wciśnięcie danego klawisza, czyli zdarzenie keypress. Zróbmy sobie na przykładzie inputa. Pobierzemy sobie z tego inputa. Zrobimy sobie ID imię. No tu sobie zrobimy ID nazwisko. I na imieniu imię key press function i sobie damy w akapicie drugim naciśnięto klawisz. Zobaczmy, jak to działa. Mamy dobrze, nie mamy dobrze, bo imię ma być hashem i akapit zobaczmy. Wchodzę tutaj do akapita i naciskam literkę A. Naciśnięto klawisz. Widzimy, że działa to keypress, czyli przyciśnięcie klawisza. Jeśli chodzi o key down, key up, to jest key down to jest przyciśnięcie klawisza, a key up to jest puszczenie klawisza. Natomiast samo key press to jest po prostu, że po prostu odbyło się naciśnięcie takiego klawisza. I możemy sobie tutaj odpowiednią funkcją ściągnąć nawet, jaki klawisz został wciśnięty przez użytkownika. I tak działają właśnie te key, keye, keypress, keydown i keyup. Ja zrobiłem keypressa, ale przechodzimy dalej. O, tutaj jak najbardziej do JavaScriptu tutoriali odsyłam. Zróbmy sobie jeszcze teraz coś na inputach. Zróbmy sobie zdarzenie change. Change focus blur. Zróbmy sobie to na inpucie.
Imię. Zrobimy sobie zdarzenie change i wpiszemy, że zdarzenie change. Zobaczymy, jak to działa. Czyli tu wpisujemy naciśnięto klawisz i zdarzenie change. Czyli widzimy, zdarzenie change wykonuje się wtedy, gdy jest zmiana w inpucie i jest przejście już gdzie indziej. Czyli input już przestaje być aktywny. Jeśli chodzi o zdarzenie blur, już zobaczymy, na czym polega. Naciśnięto klawisz i zdarzenie blur. Czyli zdarzenie blur to też jest, że tak powiem, zmiana danego, zmiana po prostu w inpucie, tylko że to jest przy wyjściu. Natomiast jeśli chodzi o zdarzenie focus, to jest zdarzenie całkiem inne. Zobaczmy. I tutaj się wykonuje zdarzenie blur, ponieważ jest wejście i przejście do tego. Zdarzenie blur, zdarzenie focus, a tu sobie usuniemy, żeby nam nie przeszkadzał keypress. Zrobimy focusa. Przepraszam, tutaj jeszcze focus napiszemy, żeby było wiadomo. I mamy zdarzenie focus, wejście w inputa. To jest zdarzenie open, natomiast wyjście to jest blur. Change to jest, jeżeli nastąpiła zmiana. I tutaj tak te zdarzenia wyglądają. Bardzo szybko i bardzo lotnie to zrobiłem, ponieważ no, był zrobiony już kurs JavaScript. Te zdarzenia są takie same, tylko chodziło o konstrukcję, jak je, że tak powiem, obsługiwać. Zrobimy sobie jeszcze jedno zdarzenie. Zdarzenie scroll. Tutaj dajmy window, okno, scroll.
I to zdarzenie będzie po prostu wpisywać zdarzenie scroll, gdy będziemy przewijać okno przeglądarki. Zobaczmy, jak to wygląda. A tu nie mamy paska przewijalnego, musimy sobie dołożyć parę akapitów. Myślę, że wystarczy. Tak, mamy tutaj przewijarkę i zobaczmy, co się stanie. Widzimy zdarzenie scroll, tak, ponieważ ja zacząłem przewijać. I tak samo na kółku na myszce też to działa. Zdarzenie scroll, po prostu scrollowanie okienka, ewentualnie tekst area czy jakiegoś innego elementu. Jeżeli mamy scrollowanie, możemy skorzystać z tego zdarzenia. Myślę, że na tym eventy zakończę, ponieważ jest to tak samo jak w JavaScriptie, a kurs JavaScriptu już jest. Natomiast jeśli chodzi o jQuery, to pokazałem mechanizm, jak to po prostu wygląda w jQuery. Na tym zakończę i do zobaczenia.